Wersji Hunter, nie? Z możliwością montowania lunety i na jelenia gdzieś tam iść. Kurek niech pan odciągnie, wtedy będzie łagodniej. O właśnie, tu już ta funkcja jest taka łagodna, zawsze się odciągnie, zawsze tam.
No, ale kopię trochę bardziej. Ale tak jest strasznie ciężko.
Mhm. Tak mówię, to do tego trzeba się przekonać po prostu.
Chyba było sześć.
Niech pan strzela dalej, dowiemy się, jak padnie suchy strzał, bo to... Okej, i wiemy, że jest pusto. Ta sama zasada.